Muszę go znaleźć.
No bo jeśli naprawdę zabił Daniego...
Jebać Daniego. Żałuję, że Owen zastrzelił go przede mną.
Rany, Abby.
Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry, ja jestem Kzakiz i witam was w kolejnym odcinku.
Doceniam, że pomagasz mi się stąd wymknąć.
Jak chcesz się dostać do akwarium? Autostradą?
Nie, zbyt dużo patroli. Na pewno by mnie złapali. Pójdę dłuższą drogą. To na zachód stąd. Wystarczy iść za słońcem, nie?
Idę z tobą.
Już to robiłam.
Za dużo jest tam blizn.
Manny, proszę.
Dobra? Jak uważasz?
No i cóż, kontynuujemy przygodę z The Last of Us Part 2. Tym razem jako Abby. Wątek Ellie tymczasowo zakończyliśmy w Seattle. I teraz kontynuujemy. Zobaczymy, co robiła, po prostu patrzymy, co robiła Abby przez te kilka dni.
Co to? O. Nie. Hej!
Hej, to prywatne.
O Boże, to twoje mieszkanie? Manny, ile bzykalni masz w tej strefie?
¿Qué? Perdón, no hablo inglés.
<laughs> Pokój Maniego. No ładnie.
Słuchaj, dzięki.
Za to?
Daj w ogóle za wszystko. Dobry z ciebie przyjaciel.
<laughs> Daj spokój.
Zmienimy sobie broń.
Wierzę, się szybko rozklejam.
Dobra. Lecimy. I co?
Chyba czysto. Chodź.
Dobra, życz mi szczęścia.
Nie pobij go, jak go znajdziesz.
Postaram się.
Serio. Uważaj na siebie, proszę.
Na razie.
No, Manny to taki w porządku, oprócz tego, że napluł na Joela.
Idź tam, gdzie zachodzi słońce.
Lubię go. No, ale to jest coś zastanawiające, czego nie widzieliśmy w ogóle w tym. Jako Ellie. Bo my tam widzieliśmy. Bo my widzieliśmy, czekaj tam.
Świetnie.
Co, coś słyszymy?
Ach, co to za smród?
Czy coś słychać trochę do dupy. No nie widzę nic. Co to w ogóle mamy, bo nie pamiętam. O, otwórz ostrze. Nieźle. Chyba przydałyby się. One chyba na klikacze będą potrzebne, bo tutaj Abby nie jest Ellie, że ma swój nóż. Czy scyzoryk, no, cokolwiek. Żeby poderżnąć gardło. Trochę do dupy, trochę do dupy. Nie powiem, że nie. Dobra, tędy nie przejdziemy na lewo, czyli musimy iść na prawo. Jakieś wejścia są? Tu jakieś przejście. Ja chyba nie przejdziemy. Nie? Nie. Co możemy wytworzyć? Lepszą siekierkę. Nie. Jeszcze da się jej używać. Możemy przejść, ale wątpię, żeby się dało. Może jednak coś tu leży. Wolę mieć to niż nie mieć. Tak myślałem.
Typowe. Muszę jakoś tam wejść.
<laughs> Tylko jak? Jak to Abby mam tobą wejść, co? Nie, tu się nie wezmę. Czy ta ciężarówka? Albo tu. Właśnie. Dobra. Szczerze, ja wam powiem, że tylko raz przeszedłem The Last of Us Part 2. Potem przez jakieś 5 lat. Bo przechodziłem ją wtedy, kiedy przeszliśmy, nie?
O, nieźle.
Znaczy tak, kiedy wyszła. Tak, przeszedłem ją. Byłem chyba tak załamany, że nie chciałem w to w ogóle grać. Więc no. Chociaż znajdziecie wiele osób pewnie tak miało jak ja. O kurwa. Pierdalej. Co ja mówię? Spierdalaj. I chuj. Czy my mogliśmy spierdalać? Nie wiem. Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj do mnie. Dobra, jeszcze raz. No, za drugim poszło. Czemu tak zjebie?
O, niezły początek.
No jeszcze raz. Byle teraz, żeby nic nie zaskoczyło.
Tutaj. Część, zajebiście. Tu jeszcze coś. Piguły. I chyba pójdziemy tworzenie ostrzy. No bo mogą jednak się przydać. 4 ostrza, nieźle. Bardziej nie będziemy używać do skrytobójstw. Dlatego, dobra, tu możemy iść i tu możemy iść. Najpierw skręcimy sobie tu. Piguły. Zajebiście. Trzymanie oddechu przyda się. Zasięg nasłuchiwania większy na zdrowie. Dobra. Dobra, dobra. Ziu. May she guide you. I ona to prowadzi? Chyba tak.
Ta, najlepiej w przepaść.
Niech ona cię prowadzi, dobrze.
Te świry normalnie dyszą nam w kark.
No, zobaczcie, że inaczej Abby nosi broń, a inaczej Ellie. Ciekawe. Bo Ellie bardziej w dupsku nosi, a Abby to jak bardziej. O nie.
Samą porę.
Chwilowy zawał. Możemy go załatwić. Cicho. A tu coś jest, tu też. Możemy bombę. Ile was tutaj jest? Raz, dwa. Dobra, to na razie nie wiem, co zrobić. Właśnie. Muszę poczekać, bo przecież tamten jeszcze idzie. Dobra, ten nie powinien zauważyć. Szybko. Mamy kark. Dobrze. I jeszcze jeden ziomeczek.
Dobra, wiem, co zrobić. Zapraszam. No, nawet się udało. Nie taki miałem plan, ale...
To koniec? Tak, po wszystkim.
No dobra, nie udało się. Czy coś znajdę? Chyba nie. Dobra. To idziemy tędy. Tutaj. Jebane. Ręką uderza. Mamy safe. Jakiś kod gdzieś? Nie ma. Ma. Pu, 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 pu. Gdzieś jakiś kod może? Hmm? Jaka? Nie to okno. Nie, może zacznę gdzieś indziej. Tutaj. Tak, uwielbiam wybijać szyby, okej? Kurwa, ile oni potrzebują tych rzeczy?
Nie.
Zamknięty. Jeszcze jedno na ten. Ale gdzie tu kurde może być kod? Może? Możemy wejść na górę, dobra. Za chwilę, ja chcę sobie przeszukać wszystko. Może mi się przydać.
Niech to szlag. Nie wchodźcie mi w drogę.
Kurwa mać, znowu. Ja nie muszę gasić. Tu jest ziomek, nie będę strzelał. Dobra.
Może chwilę. Dobra. Dwa z głowy. Jeszcze tylko milion.
Dobra, spokojnie. O. Też chyba przeszukiwałem, nie? Tak. To jak pojebany. Może coś? Relikt z przeszłości?
A to co?
Ciekawe. Dobra, więcej nic takiego nie widzę. Jeszcze list. O. Widzicie, przegapiłbym. Dobra, mamy kombinację, zajebiście. Wiecie co, to może zajdziemy tu za chwilę. Najpierw skoczymy tamtą kombinację wpisać.
O, Boże.
Sorry, Abby. Tu to było, nie? No tu. To tak jest. Dobra, coś to było 68. O, możemy pumik zrobić. Zrobię chętnie. 6, 8, 9, 6, 8, 9. Dobra. Dobra. Nie pamiętam kodu. Dobry jestem. Jeszcze raz. 6, 8, 9, 6, 8, 9. Dobra. Dobra, 6, 8. 68. 96. 89. Mamy to.
Udało się.
Kolejna książka szkoleniowa. Przyda się. Dobra. Impet. Dobra. To Teraz możemy już iść tam. Tu. Zapalę lepiej światło. I zobaczymy. Co nas dalej czeka. O kurwa, ty, mordo. O kurwa.
Dupek.
Pełna racja. Dobra. Możemy się tu bardziej rozejrzeć. No to, To super, to super. O Jezu, Jezu, Jezu. To jest? O kurwa. Dubeltówka. O. Rurka znaczy się. I tak. Coś, co może się przydać. A widzicie, warto było zajrzeć. Kurwa, dwóch za jednym. Pięknie.
Ale to bałagan.
No to teraz ja mogę grać już. Coś tu znajdziemy? Chyba nie.
Brama męczennika. Zawieszenie broni zerwane, a wy tak tu wracacie.
Jakiś list. Bla, bla, bla.
Chcecie pokoju? Proste. Zostańcie na wyspie.
Kolejny. Kurwa, ile tych tu listów?
To nie dżin, stary.
Okej, w końcu jakaś praktyczna prośba.
Myślałem, że tu jeszcze jakaś może być.
Prosisz o wiele, stary. O, ktoś tu chce zaliczyć.
Ja pierdolę. Dobra. Ciągle te listy, ja pierdzielę.
Isaac. Kurwa. Zrobiłeś z wariatki męczennicę.
O proszę. A to co? Czyżby kabura? Tak jest, teraz możemy dwie broni nosić. O tak. Od razu trochę życie ułatwi. Na pewno. No i przejdziemy. Czyli tędy. Łom, biorę. Czemu wyjebać do łoma? Ja trochę mi się ten przypomina. Jakaś gra, nie pamiętam jak ona się nazywała, ale wy pewnie wiecie, że gościu tam łomem napierdalał.
Zaraz będzie ciemno.
Kurwa. Myślałem, że ten dam radę. Ni chuja nie dałem. Jak ta gra się nazywała? Nie, Death Stranding to jest coś innego. Jezus, nie pamiętam. Pewno tam doskoczyć nie można? Nie, na pewno można, bo... Dzięki. A. Dobra, głupi jestem. No, rura jednak będzie lepszą opcją. O. Że amunicji nie ma. Dobra, weźmy sobie broń. Bardziej praktyczną. I ruszamy. To jest? Cholera, na tej wieży są.
Kurwa.
Pierwszy raz jesteś tak daleko od Haven?
Nie. Służyłem rok w strażnicach i starsi uznali, że jestem gotowy.
Skoro już tu jesteś.
To zaszczyt, ale ziemie wilków są bardziej wyniszczone, niż myślałem.
Strzelają do nas! Chyba z tamtej strony!
Przeszukać całą okolicę, każdy budynek. Ktoś się koło nas.
Ale tak spokojnie pozabijać ich. Po cichutku.
Durna dziewucha!
Cicho.
Nic tu nie widzę.
Ona chyba została. Nie jestem w 100% pewien. Kurwa, więcej was matka tu nie miała.
Mia! Chyba strzelano stamtąd!
Dobra. Jeszcze jedno użycie.
Jest tu jeszcze wilczyca!
Który? Dobra, luz, luz, luz. To troszeczkę się zabawimy.
Nice. Tłumi. Nie widzę tych knopków tutaj na tej wieży. Kurde. Cholera. O ty chuj jebany. Ups. Weźmy na razie sobie to, bo to jest na daleko.
A.
Cholera. Jebańcy.
Dobra. Musi być przejście przez budynek.
Ja pierdolę. Ale walka. Jeszcze głupio wcześniej zdechłem. Warto przeszukać ten budynek. Po zapasy. To jest amunicja. Uuu, gościu, ale ci łeb rozsmarowałem. Ty nie miałeś akurat farta. No akurat nie miałeś farta, żeby na mnie spotkać. Więc no. Czy był biedny? Nie sądzę.
Kurwa. Mam nadzieję, że Owen tędy nie szedł.
Dobra.
Za amunicję dziękuję. Dobra, jeszcze szybko tu przeszukamy i myślę, że zakończymy sobie odcinek. Jednak nie ma sensu, żebym tutaj wam przedłużał,
Co to?
bo wasz czas też jest cenny.
Oczywiście znalazłam do obudowy
Stabilność, obrażenie. Obrażenie. Odpowiedzialność i stabilność. Kurde, no nie wiem, no myślę, że to coś do rurki. Tak, obciąż kolbę. Szybkość przeładowania albo obrażenia. Dobra, obrażenia większe. No. To teraz można się bawić z nimi. Zwiększonymi obrażeniami. Dobra, szybkie przejrzenie. Rzeczy nie ma, pewnie musimy iść tędy. Tak, widzimy to w następnym odcinku. Ja mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!